Witam Cię, kochany katoliku, w kolejnym odcinku. Mandat. Byłem na kursie razem z innymi mężczyznami. Super spotkanie. Owoce super. Wracałem samochodem. Dzwonię z radością do żony, że wracam. Wypijemy herbatkę, pójdziemy na kijki. Nie odbiera. Po chwili odzwania. Mówię, że już wracam i spędzimy świetnie wspólny czas. Nagle o! Wpadam dosłownie na policję. Zatrzymują mnie. Żadnych tłumaczeń, żadnego zrozumienia. Uśmiechy kpiące na ich twarzach, jakby w ukrytej kamerze. Mamy cię! Żadne prośby. Nie miałem żadnych mandatów, żadnych punktów. Jeżdżę bezpiecznie. Jestem na emeryturze. Pieniędzy nie za dużo. 500 zł i 5 punktów karnych. Koniec, kropka, stop. Zagotowałem się. Nie byłem w stanie opanować się. Leciały różne słowa. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Powrót do domu. Po jakimś czasie przyjechała żona. Powiedziałem jej o tym wszystkim, a w zasadzie wyrzuciłem. Nie byłem w stanie opanować się, nie byłem w stanie rozmawiać. I tylko nie dam rady tego zmienić. Wewnętrzny, totalny opór. Żona próbowała mi pomóc, pomodliła się. Mówiła, zaproś Jezusa do tej sytuacji. Nie byłem w stanie. Złość do siebie, do Boga, do policjantów. A moja kochana żona robiła wszystko, aby mi pomóc. A ja nie dam rady jej w kółko. W końcu w bezradności poszedłem spać. Noc minęła, rano zrobiłem sobie kawę i jak zwykle do swojego gabinetu w piwnicy na modlitwę. Znak krzyża i zacząłem odzyskiwać spokój. Jakby coś wyszło ze mnie. Nie coś, ale ktoś. Szatan. Tak to poczułem. Już znak krzyża spowodował, że poszedł się czesać. Zacząłem dziękować Bogu za poprzedni dzień, a zwłaszcza za tą sytuację z policją, do której Bóg dopuścił. I w końcu potrafiłem przebaczyć Bogu, sobie i policjantom. Podziękowałem Bogu za to doświadczenie. Czułem się innym człowiekiem napełnionym Bożą obecnością. Dlaczego tak się wydarzyło, to już mnie nie interesowało. Nie pytałem. Spokojem byłem napełniony. Potem Psalm 119 z dnia. Błogosławieni, którzy zachowują Boże napomnienia i szukają Go całym sercem. Aby tego było mało, to myśl ze strony Paulusa. Żyję do zakrętu. Życie podobne jest do drogi pełnej zakrętów. Widzimy tylko odcinek do kolejnego zakrętu, ale wiemy, że Bóg ogarnia wzrokiem całą drogę.
To On prowadzi mnie do celu. To On w różny sposób napomina mnie, abym zachowywał Jego przykazania, Jego zasady. Pomyślałem, ile to razy złamałem przepisy drogowe. Gdyby Bóg dopuścił do tych sytuacji działanie policji, to pewnie dzisiaj nie miałbym domu. Koszt mandatów byłby ogromny. I jeszcze przeczytałem słowo świętej Faustyny. Od nas zależy tylko niestawianie oporu działaniu Bożemu. Jakie to proste, pomyślałem. Skoro Bóg do tej sytuacji dopuścił, to tak miało być. Uświadomiłem sobie, jak łatwo przejść z uniesienia, będąc w relacji z Bogiem, przeżywając rzeczywistość, do zaciętości, zamknięcia się w sobie, buntu, obwiniania siebie, Boga i innych ludzi. I to jestem ja, to jest człowiek. Bóg dał mi łaskę, że pomodliłem się za policjantów, rano przeprosiłem żonę i poprosiłem o wybaczenie. Jakie wnioski z tej sytuacji? Ani na chwilę nie wychodzić z bycia w obecności Bożej, a w chwilach trudnych, niespodziewanych od razu wzywać Boga. Nie czekać, aż zły duch wypełni serce człowieka, bo wtedy klapa i dwie drogi, albo świętego Piotra, albo Judasza. Tylko przebaczenie i powrót do relacji z Bogiem może odwrócić ten ból i cierpienie, a przemienić nasze wnętrze. Przebaczenie sobie i zaufanie Bożemu działaniu. I jeszcze słowa Hioba. Dobro przyjęliśmy z ręki Boga, czemu zła przyjąć nie możemy. Dobro przyjęliśmy z ręki Boga, czemu zła przyjąć nie możemy. Dziękuję Ci, Boże, za to doświadczenie. Amen.